Hejka, tu Milenka. Hejka, tu kotki.
Hejka, tu kotki.
Dzisiaj robimy teraz rzeżuchę.
Tak, no to zaczynajcie.
Tak.
No to musicie pierw sobie wziąć watę.
Wata.
No, masz Andrusia?
Tak.
Bo do Milenki przyjechała Andrusia, jej kuzynka, i one razem tu pracują.
Jeszcze. Dajcie mi.
No, macie?
Już.
O, Milenka chyba ma za dużo tej waty troszkę. <laughs> Andrusiu, pomożesz Milence? Czekaj, Milenko, ładnie sobie poukładaj, no. O, dziewczyny tu pracują, dziewczyny się skupiły, nic nie mówią.
Teraz masionka? To zaczynamy sypać masionka.
Patrz, jak sypie.
Super. No jeszcze, bo musi być dużo tych nasionek, żeby to urosło bardzo gęste.
Duży ten.
A kto was tak pięknie pomalował, wy mi powiedzcie tu, dziewczyny?
Babcia.
Cia.
Babcia was pomalowała, a kim wy jesteście? Kotkami, tak?
Kotkami.
Mi.
Takimi niebieskimi trochę, tak?
Tak.
Mhm. Ale macie tu dużo nasionek. Całe je wysypiecie?
Tak.
Tak!
Super.
Jeżeli wam się podobają nasze odcinki, to subskrybujcie nasz kanał.
I zostawcie dużo.
Like górę.
Łapek w górę. <laughs>
Teraz przyskamy, żeby urosło.
Psik, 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 psik. No i Milenka teraz sobie psika.
Oj.
Oj, trochę ci się zapsikało, co? Ale jestem mokra, Milenko. Au!
<laughs> Lubię cię chleba.
No dużo, dużo. Żeby była mokra i żeby urosła, no.
Jeszcze.
Jeszcze?
Oj. Teraz będziemy robić nasze wielkanocne zajączki.
To zaczynamy.
Wkładamy. Teraz zaczynamy robić tymi mazaczkami i tym długopisem. Andrzej, jesteś gotowa? Ja może wybiorę ten.
Trzeba tam wsadzić
Odkręcić
Mazaczek.
czek.
i tu wsadzić i wtedy naciskamy i wtedy się farbi.
Zobacz, jak już mam tutaj. Ja wziąłem sobie brązowy.
No.
Teraz naklejam.
Zamieniam masa.
Trzy naklejki mam już.
Patrzcie!
No.
Patrzcie, już skończyłam. Nic się nie brudzi na stole.
No super są te mazaczki, prawda?
A gdzie te naklejki?
Tutaj.
Daj.
Żeby się nie pobrudziło.
No. Dziewczyny od samego rana pracują, a teraz, Andrusiu, co będziesz robiła dalej? Powiesz nam?
Oczka.
Oczka teraz będzie Andrusia robiła. Tutaj mamy takie do przyklejenia.
Będę robiła zielone.
Dobrze. A ty, Milenko?
Ja robię jeszcze to.
O, zobaczcie, mi się wata przykleiła do łapki. Czy ktoś mi pomoże ją ściągnąć? Dziękuję wam, dziewczyny.
Ja trochę.
Dają tutaj.
No.
A gdzie klej?
O, chyba zapomniałyśmy o kleju. Musi Andrusia przynieść. To Andrusia nam przyniesie klej, a Milenka tutaj dalej klei sobie. Co ozdabiasz, Milenko? Dół, tak?
Mam już klej.
No, to pracujemy. A jakie będą miały uszka te wasze króliczki?
Moi będzie miał
Masz jakiś pomysł na te uszka?
te.
Aha, takie wyklejanki, tak?
Ja też.
Ty też, dobrze, kotku Milenko i kotku Andrusiu. Super wam to, dziewczyny, idzie. A wy lubicie, widzowie, takie prace robić?
Napiszcie w komentarzach.
Skończyłam oczka i już robię brwi.
Ale jesteś fajnym kicającym zającem. Zrobisz nam tutaj kic kic?
Kic, kic.
Super! A ty, Milenko, masz już wybrane oczka?
Tak, ja już skończyłam.
No super, a Milenka dopiero klei, tak, Milenko?
A, tak. Mamy już skończone oczka.
O, nie, oczka.
Teraz będziemy robić uszy.
Robić oczka.
A powiedzcie wy mi tylko, co wy dostałyście od tego zająca?
Ja dostałam Hachiman.
No i co jeszcze dostałaś?
Domek na drzewie i zjadł całe marchewki, ale pół zostawił.
A u ciebie był zając?
Zostawił mi jajka.
Super.
I mi też.
No.
Czekoladowe. Miam, miam.
Tak? A też zjadł marchewkę twoją?
Zjadł połowę.
Aha, to chyba już był najedzony, co?
Bo jeszcze by, bo może był ten.
Co? Zmęczony myślisz?
Bo Andrusia, pokaż swojego
Aha, a te zajączki skąd macie?
od zajączka.
Zajączek wam zostawił je, tak?
Tak.
Super. I macie już te uszka gotowe?
Nie.
Jeszcze nie, dobrze. A ty, Milenko, nad czym pracujesz teraz?
Tutaj sobie zrobiłam.
Aha, może kokardkę teraz pomaluj. On ma taką kokardkę tutaj, widzieliście?
Jaką?
Tu są.
A.
No, czy nie?
Mój będzie miał sukienkę.
Sukienkę robi.
Tak, idzie na bal.
Ja już...
To jest dziewczynka zajączek, tak? A mają te zajączki wasze jakieś imiona?
Mój ma na imię Zajączek.
Dobrze, a twój?
Na pewno Wednesday.
<laughs> Tak?
Zajączek, a drugie imię Wednesday.
No widzicie, bo Andrusia jest fanką Wednesday.
A mój ma na drugie imię na przykład
No szybko, szybko, pomyśl.
Everest.
Dobrze.
Everest Wednesday.
Dobrze, no to malujcie.
Mam już skończone uszka.
Ale super sukienka. Co teraz robisz?
Wycinam krzyż.
O wow, a jaki to masz pomysł? Co to będzie? Opowiesz nam trochę? O, widzę krzyż jakiś. Powiesz nam, co to będzie?
Grób.
Super. A ty, Milenko, co teraz robisz?
Ja będę farbowała rękę i tu.
I tu będziesz rączkę robiła? Dobrze. A może wy tak zaśpiewacie jakąś Wednesday? Bo widzę, że tutaj idzie pod kątem Wednesday coś. Andrusia tutaj ma takie krzyże, maluje na czarno, a Milenka coś chce nam pokazać. Co nam chciałaś pokazać?
Patrzcie!
O, super! Takie naklejeczki nakleiłaś, tak? I też widzę takie ciemne kolorki na dole, ale to chyba jest prawie jak init, co?
I nic to jest.
A pokaż nam rączki, jakie masz brudne. <laughs> No, a ty, Andrusia, masz czyste?
Tatuaże.
No, Andrusia ma czyste. A co masz za tatuaże? Pokażesz nam te tatuaże? Aha, to jest z tęczą coś, a tu jest taki piękny delfinek, tak?
Nie, tak. I'll dance, dance, with my hands, dance, my hands, dance, like Jesus.
Super! To brawa dla Milenki!
Głodna jestem.
Nic nowego.
To się wszyscy zaśmiali. To jest fajne.
Powiedziała, no i co?
Dziewczyny, z czego wy się tak śmiejecie?
A dlaczego jestem głodna? Już zrobiliśmy króliczki, teraz pokażę wam nasze kurki i króliczki. Tutaj mamy zajączka,
Ale ten zajączek jest bardzo kolorowy.
a tutaj mamy kurkę.
No.
Trawkę zrobiłam rączkę i boisko.
No pięknie to masz.
I
A co ty tutaj masz przy tej kurce?
jajko i takie mięciusie do robienia loków to zużyłyśmy trochę.
Aha. I co tutaj ma nasza Andrusia? Tutaj ta kurka ma pomarańczowy dzióbek, różowe oczka. A ten zajączek opowiesz nam, Andrusiu?
Uszy ma żółte, ma wąsy, oczka zielone i jest czarny.
Jak Wednesday, tak?
Tak.
A tu jest rączka, a tu jest grób.
I tu mamy rączkę, pana rączkę, a tu mamy taki grób z krzyżem. No pięknie to zrobiłaś.
My już się z wami żegnamy.
No i żegnamy naszego odcinka.
Do następnego odcinka. Pa, pa!